Wśród księży duchownych wypowiedziałoby się w tej sprawie, to dyskusja byłaby po pierwsze lepsza, prezentowałaby wszystkie stanowiska i dałaby papieżowi Franciszkowi lepszy wybór.
Wielu duchownych prezentuje pogląd, że
No, ta dyskusja de facto odbyła się podczas tego synodu jesiennego w Rzymie.
Tak, ale już wybiegam w tej chwili w przyszłość.
Natomiast arytmetycznie trudno byłoby w tym momencie wypośrodkować, czy też oszacować, jak układają się proporcje. Najprawdopodobniej w episkopatach, czyli wśród wyższej hierarchii, liczba głosów przeciwnych dopuszczeniu tego prezydentu do prezydentu byłaby większa, bo ostatni dwaj pontifeksi, Jan Paweł II i Benedykt XVI, byli w tym zakresie bardzo konserwatywni i ich polityka personalna preferowała duchownych o konserwatywnych światopoglądach na stanowiska biskupów.
Radio Ruchome, Radio Tok FM Euro Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra. Pontyfeksi, to są pontyfeksi.
Więc episkopat światowy jest na pewno przeciwko. Grupa kardynałów jest mniej więcej podzielona <clears throat> tak pół na pół. W tej chwili 65 kardynałów na około 130 pochodzi z nominacji papieża Franciszka, którzy mają prawo głosowania w następnym konklawe, czyli nie ukończyli 80 roku życia. Więc ten podział jest dosyć taki spetryfikowany i silnie spolaryzowany, pół na pół. I w tym momencie taka osoba o takiej konstrukcji, jak nawet Franciszek, bałaby się jednak włożyć kij w tę szczelinę, bo to mogłoby grozić podziałem Kościoła, czyli schizmą. A schizma dla Kościoła, no to jest diabeł malowany, to jest największy lęk, jaki może Kościół ogarnąć. Jakakolwiek schizma w Kościele. Jeżeli byśmy w tych ostatnich 6 latach pontyfikatu papieża Franciszka zauważyli jakąś taką linię, to z pewnością jest on bardziej ostrożny i mniej entuzjastyczny niż w pierwszych dwóch, trzech latach swojego pontyfikatu. Krótko mówiąc, opór materii w Watykanie w oparciu i o pozycję, i o ten rozkład sił w episkopacie światowym spowodował, że Franciszek jakby zmniejszył oczekiwania wobec siebie i pomimo, że wszystkie te batalie rozgrywa niezwykle politycznie, bo zauważmy, już sam fakt, że zaprasza papieża Benedykta na jakieś spektakularne wydarzenia i uroczystości w Watykanie, no to nie tylko z tego głębokiego szacunku dla niego osobiście, ale także obecność papieża Benedykta na uroczystościach celebrowanych przez Franciszka jest legitymacją dla Franciszka, polityczną.